Sam zeksplorować to miejsce, bo Marcinek jest zmarznięty. Nie dziwię mu się wcale. I się grzeje w samochodzie. Ale ja uważam, że to miejsce na noc, jeżeli tu nic nie zamykają, a nie widzę żadnych szlabanów, będzie genialne. No, przepięknie. To jest takie miejsce, jakie jest w Nazaré, tak oblegane na cyplu. A tutaj jest pusto. Jest pusto. Niesamowite formacje. Patrz. Po prostu tutaj wybuchła ta fala. No, potrafi tu wystrzelić. O. Wow.